Siema, nie wiesz, jak posługiwać się nożem podczas wycinania formatki? Obejrzyj ten materiał, a na pewno coś Ci tam się rozjaśni. W pierwszej kolejności pomyśl o odległości, w której tniesz nożem formatkę. Pamiętaj, że w sumie jest dużo różnych możliwości na rynku, żeby sobie to ułatwić. Możesz na przykład najpierw przykleić taśmę konturową wokół Matrixa i dopiero ciąć. Możesz ją przykleić w miejscu, w którym chcesz ciąć po taśmie, ale musisz pamiętać, że wtedy dużo ciężej jest wyciąć formatkę, a możesz też nałożyć taką taśmę po krawędzi Matrixa i ciąć do niej nożem. Ja tnę, staram się przynajmniej między pół centymetra a maksymalnie centymetr od Matrixa wycinać formatkę. Centymetr już jest bardzo dużo i niewiele aut na to pozwala, żeby taką formatkę potem wkleić. Zawsze pamiętaj, żeby sprawdzić i zweryfikować, ile masz miejsca w środku auta. Nóż prowadź równo i stabilnie, wtedy cięcie będzie proste. Pamiętaj, żeby zaobserwować, zostaw serducho i daj komentarz, czy chcesz więcej takich materiałów.